Tak wygląda moja dzisiejsza turka, a tak wygląda moja dzisiejsza mapka. Tutaj mam trochę porozwalanych wiosek, a tutaj głównie kamienice i domki w takiej mniejszej miejscowości. To pozdro dla dzisiejszego dnia. Dobrze wziąłem swoją kurtkę nieprzemakalną. Będzie dało się w jakikolwiek sposób pracować. Przysięgam wam, że odkąd pracuję i jeżdżę na tych terenach, to w tym domu ani razu nie zastałem klienta. To są dwie rodziny i zawsze sąsiad brał paczkę. No a teraz nie ma sąsiada, a że pogoda jest jaka jest, to biorę sobie polybaga, czyli taki woreczek foliowy. Wkładam tutaj tą paczuszkę, odklejam, zawijam, bo nie mogę dzisiaj sobie pozwolić na żadne powtórne stopy, dlatego biorę. O Boże. Nie no, zrobiłem w najgorszy możliwy sposób, to nie. Chciałem, żeby chociaż troszeczkę pod tym daszkiem leżało. Miało być dobrze, wyszło jak zawsze. Skończyłem wszystkie stopy na Luckenwalde i zaczynamy teraz wioseczki. Zostało mi 65 stopów. Ale piękny jesteś taki.